Najwyższa pora na wymianę telefonu. Ale jaki wybrać? Co powiesz na taki z systemem Android w najczystszej postaci? Oto Google Pixel osiem Pro. Dlaczego warto wybrać właśnie jego na Twój nowy smartfon? Już tłumaczę. To smartfon, który w ogromnym stopniu opiera się na A I. Na przykład z funkcji Zaznacz, aby wyszukać, możesz skorzystać w każdej chwili. Wystarczy, że przytrzymasz przycisk Home i zaznaczysz zawartość ekranu, by błyskawicznie znaleźć zegarek aktora, starożytny budynek czy model gitary. Ale A I pomaga też przy zdjęciach. Ile razy kombinowałeś z łączeniem kilku zdjęć grupowych tak, by każdy wyglądał dobrze? Teraz telefon zrobi to za Ciebie dzięki funkcji Najlepsze ujęcie. A magiczny edytor pozwoli Ci usunąć ze zdjęcia niepożądane elementy, które na przykład wejdą Ci w kadr, gdy Ty chcesz uchwycić najpiękniejsze ujęcie na świecie. Tym bardziej, że aparaty w telefonie mają naprawdę świetne parametry i drzemie w nich ogromny potencjał. Pixel to jedyny telefon zaprojektowany przez Google, a jak to powiedział legendarny informatyk i pionier programowania, jeżeli chcesz być poważny w tworzeniu software'u, musisz sam tworzyć hardware. Czy mógłby mieć jeszcze więcej nowoczesnych funkcji? Mógłby i będzie miał. Dzięki obiecanemu wsparciu telefon posłuży Ci długo, a potem Twoim rodzicom lub dzieciom też długo. A teraz przyjrzyjmy się świetnemu designowi i wysokiej jakości materiałom. No to co? Najwyższa pora, by wybrać flagowego Androida zaprojektowanego w całości przez jedną firmę? Nie czekaj dłużej, już wystarczy. Kup w supercenie w Media Expert lub na media expert kropka p l.